Witaj. Dzisiaj chcę porozmawiać z Tobą o pewnym konkrecie. Opowiedzieć Ci o swoim życiu. Urodziłam się chora. Moi rodzice nie wiedzieli, że jestem chora, gdy byłam w łonie mamy. Okazało się to w kilkanaście miesięcy po moich narodzinach. Skończyłam szkołę. Mam tytuł magistra. Mam swoje pasje. Od 3 lat prowadzę fundację. Jestem wśród dzieci. Spotykam się z nimi. Jestem tak słaba, że gdy im czytam, muszą przełożyć moją rękę, położyć na kartce, żeby mi strona nie przeleciała. Za każdym razem mówię im, że każdy człowiek jest wyjątkowy, że należy mu się szacunek, żeby były dobre dla siebie i innych. Doświadczyłam od Ciebie, konkretnie od Ciebie, wiele razy pomocy. Dzięki Tobie moje życie jest lepsze. Pomagasz mi, bo chcesz. Angażujesz się w akcje pomocowe dla dzieci niepełnosprawnych. Starasz się uczynić ich życie lepszym. Życie ich i ich rodzin. Chcę Ci za to dzisiaj bardzo podziękować. Za to, że jesteś w moim życiu. Za to, że mi pomogłeś, że mi pomagasz. Że masz otwarte serce na pomoc dla innych, chorych, cierpiących ludzi. Gdybyś nie miał w swoim towarzystwie takich ludzi, gdybyś nie miał okazji do pomocy, czy mógłbyś odkryć, jak jesteś wspaniały? Czy mógłbyś doświadczyć tej radości, którą masz, gdy uśmiecha się do ciebie ktoś, kto cierpi, kto dzięki tobie jest pierwszy raz w górach? Mówisz, że moje oczy są pełne dobroci.
Ja czytam, słyszę, widzę, co się dzieje teraz. Chciałbyś mieć prawo do tego, żeby zdecydować. Chciałabyś mieć prawo do tego, żeby zdecydować, czy takie chore dzieci, czy ja mogłabym się urodzić. Ja cię kocham, takiego jaki jesteś, taką jaką jesteś. Gdy to czytam i widzę, i słyszę, czuję się niechciana. Moje życie naprawdę nic ci nie daje. Jest dla ciebie pozbawione wartości. W idealnym świecie wszyscy są piękni, młodzi, zdrowi. Czy wiesz, że możesz w każdej chwili zachorować, ulec wypadkowi, że dzieci, o których myślisz, twoje dzieci, którym chcesz dać prawo wyboru w przyszłości, czy przyjąć dziecko niepełnosprawne, czy nie. Może się okazać, że w starości ty będziesz niedołężny, ty będziesz miał demencję.
Czy takiego świata chcesz dla siebie i twoich dzieci? Wybieram życie, każde życie. I mówię, pokój ci. Dziękuję, że jesteś w moim życiu.